Radio Katowice.
Gościem Radia Katowice jest dziś arcybiskup Wiktor Skworc, metropolita katowicki. Szczęść Boże, witamy.
Szczęść Boże, witam pana redaktora, pozdrawiam radiosłuchaczy bardzo serdecznie.
Jutro wielkie święto, odbędzie się beatyfikacja sługi Bożego księdza Jana Machy, śląskiego kapłana i męczennika. W Archikatedrze Chrystusa Króla w Katowicach mszy świętej beatyfikacyjnej będzie przewodniczył prefekt Kongregacji Spraw Kanonizacyjnych kardynał Marcello Semeraro. Beatyfikacja jest bez wątpienia bardzo ważnym wydarzeniem dla Kościoła lokalnego. Hanik zostanie ogłoszony błogosławionym. Musimy wyjaśnić, skąd ta nazwa Hanik, to określenie.
To takie właściwie imię, którym był nazywany właściwie w domu rodzinnym. Tak do niego mówiono. To jakby takie zdrobnienie od Jan.
To oczywiście wielkie wydarzenie dla Kościoła katowickiego. Ksiądz Damian Bednarski, postulator procesu beatyfikacyjnego, mówił o wyniesieniu na ołtarze męczennika z Górnego Śląska. Tak się składa, że beatyfikowani księża na Śląsku to, to po prostu męczennicy drugiej wojny światowej.
Tak. Dlatego, że, panie redaktorze, kiedy popatrzymy na historię Górnego Śląska, ona bywała dramatyczna, właśnie szczególnie w czasie okupacji i na Górnym Śląsku w sumie to zginęło duchownych sześćdziesięciu trzech. Dwóch było beatyfikowanych już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, to jest ksiądz Czempiel i ksiądz Szramek, a teraz przyszła kolej na księdza Jana Franciszka Machy, który niejako sam się o siebie upomniał. Dawał nam czytelne znaki, że warto o tym jego pięknym życiu kapłańskim, pełnym poświęcenia, pełnym ofiary, pełnym zaangażowania duszpasterskiego i charytatywnego, też patriotycznego, że warto o tym życiu pamiętać, warto je przypomnieć i pokazać jako pewien ideał, jako pewien wzorzec.
My możemy z życiorysu księdza wyjąć taki jeden bardzo ważny moment przed śmiercią, kiedy widząc mękę, męczeństwo powstańców górnośląskich, powstańców Śląska, pomagał mimo okupacji hitlerowskiej. Pomagał rodzinom, które były wtedy w bardzo trudnej sytuacji.
Tak, to jest ten rys charakterystyczny i taki wyróżniający księdza Jana Franciszka Machę, Bo jako neoprezbiter, on przyszedł do parafii świętego Józefa w Rudzie Śląskiej jako neoprezbiter. Zwykle się mówi gorliwy jak neoprezbiter. I on rzeczywiście był gorliwy jak neoprezbiter, był gorliwy w swojej pracy duszpasterskiej, ale też miał oczy, które dostrzegły właśnie ludzką biedę tych rodzin, które zostały pozbawione jedynych żywicieli rodziny, bo obóz, bo więzienie, bo także śmierć tych, którzy stanęli w obronie ojczyzny w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. On te rodziny po prostu dostrzegł i uświadomił sobie, że trzeba pomagać i szukał sprzymierzeńców. I znalazł sprzymierzeńców i rzeczywiście była cała grupa wolontariuszy, którzy go wspomagali, bo to był człowiek czynu, to był człowiek z krwi i kości, który jeszcze przed seminarium, przed studiami był zaangażowany w także uprawianie sportu bardzo czynnie, także był człowiekiem muzykalnym, grał na skrzypcach i potrafił sobie zjednać ludzi, potrafił ich przekonać do tego, że należy, narażając się, podjąć tę, ten wysiłek pomocy drugiemu człowiekowi, tym, którym w czasie okupacji było po prostu najtrudniej, najciężej.
I to jest ten fragment życiorysu, który świadczy o męczeństwie po prostu. Zresztą życiorys będzie przypominany w czasie jutrzejszej uroczystości. Pierwotna data uroczystości zaplanowana była na siedemnastego października. Musiała zostać odwołana ze względu na sytuację pandemiczną. Do przeprowadzenia beatyfikacji trzeba było specjalnej zgody oczywiście papieża Franciszka, przesunięcia daty także. W końcu spotkanie jutro. Czy jutro może uczestniczyć w tej uroczystości każdy Ślązak?
Panie redaktorze, dziękuję za to pytanie. Mogę powiedzieć, doczekaliśmy się. Po tym roku pełnym niepewności doczekaliśmy się, że możemy się spotkać w katedrze, także ja bardzo serdecznie zapraszam. Dziękuję, że Radio Katowice się zainteresowało postacią błogosławionego. Ja wszystkich tych, którym czas na to pozwoli, bardzo serdecznie zapraszam do katowickiej katedry. Także przed katedrą będzie telebim, także będzie się można łączyć z tym wydarzeniem, które się będzie dokonywało we wnętrzu, gdybyśmy się w środku wszyscy nie zmieścili. Ale mam dobrą wiadomość, panie redaktorze, bo przed chwilą właśnie rozmawiałem z Rzymem i ksiądz kardynał, czyli delegat Ojca Świętego, jest już w drodze na lotnisko, także spodziewamy się jego przyjazdu dzisiaj, a potem tej obecności w imieniu Ojca Świętego na tej uroczystości beatyfikacyjnej, bo on jest delegatem Ojca Świętego. Zwykle to papież beatyfikuje, kanonizuje, Ale w tym przypadku, kiedy sprawa dotyczy beatyfikowanych, to właściwie deleguje najczęściej prefekta Kongregacji Spraw Kanonizacyjnych, więc cieszymy się. Skoro przyjeżdża delegat Ojca Świętego, to warto też wyjść na spotkanie i nie tylko nowemu beatyfikowanemu, ale także temu delegatowi Ojca Świętego. Bardzo serdecznie zapraszamy do katowickiej katedry.
Polskie Radio Katowice przeprowadzi transmisję tej uroczystości. Przypomnijmy tylko na zakończenie, że na szczeblu diecezjalnym proces beatyfikacyjny księdza Jana Machy rozpoczął się w dwa tysiące trzynastym roku i trwał do piątego września dwa tysiące piętnastego roku, a uroczystość beatyfikacyjna jutro w Archikatedrze Chrystusa Króla w Katowicach. To jest spełnienie tego całego procesu.
Spełnienie procesu, spełnienie naszych oczekiwań, bo po to ten proces, by właśnie ksiądz Jan Franciszek Macha był beatyfikowany i niejako Kościół dzisiaj go nam zwraca jako beatyfikowanego, otrzymujemy go jako dar i będzie nam towarzyszył. Panie redaktorze, bo zgodnie z ustaleniami Stolicy Apostolskiej właśnie w drugi dzień, przepraszam, tak, w drugi dzień miesiąca grudnia będzie jego liturgiczne wspomnienie. Będziemy corocznie go cyklicznie wspominali, będzie nam y, przypominany i będzie nam zawsze przekazywał to swoje orędzie, które ma nam do przekazania, a to orędzie jest dość proste, możemy je właściwie y, niejako skrócić, syntetycznie sprowadzić do dwóch powinności: miłość Boga i miłość drugiego człowieka.
Dziękuję bardzo. Arcybiskup Wiktor Skworc, metropolita katowicki. Dziękuję bardzo, szczęść Boże.
Dziękuję bardzo, szczęść Boże.
Radio Katowice.